No witam was serdecznie w tym drugi filmie, tak, drugi filmik, tak, po Changes, tak, czyli już tym razem nie, nie, nie Justin, tak, nie Taylor, oczywiście, tym razem odcinek ogłoszeniowy, tak, który dotyczy kwestii na niedzielę, oczywiście, czyli świeża kwestia, tak, która dotyczy pojutrze, bo co dzisiaj, dzisiaj wiecie, co będzie, jutro wiecie, co będzie, ja wam to przypomnę, oczywiście, ale głównym tematem filmu, głównym tematem filmu, bo tu mamy też te karteczki, oczywiście, te karteczki też powiem, ale o tym i o tym, oczywiście. Podstawy też są najważniejsze, ale wiecie, że głównym tematem filmu tak jest omówienie tego, czy tego, co wpadnie w niedzielę, bo wy już widzicie, wy macie z tą kartką posty i relację wam dam, mi się wydaje, ale filmiku jeszcze nie było tak z tym, a skoro jest takie rzeczy, robimy, tak, bo ostatnio nie było filmu na temat soboty czy piątku, to nie było, bo ja nie będę z każdego robił, ale skoro to dotyczy niedzieli, tak, jest to ważne, bardzo ważne, tak, bo już się kończą, jakby kończy się era wydaniowa, tak, jak na razie, na, na moim kanale Niewinny Zraniony, zobaczymy kanał właśnie czego. To mówię, muszę nagrać ten filmik, tak nowy, tak drugi, a skoro dzisiaj był Strangers, tak Strangers macie na rolce, tak zachęcam do zobaczenia, bo ten filmik Strangers będzie dzisiaj na YouTube, spokojnie, on będzie dzisiaj, bo ja wam pisałem, tak, i na tej, na tym i na tym, na Instagramie, że to będzie, spokojnie, ja to, ja to też dzisiaj wydam, bo dzisiaj najpierw wyjdzie to, oczywiście najpierw wyjdzie te dwa utwory do Power cztery, tak, wyjdą filmiki twórcze do Kryształu Życia, najpierw to i potem to, a potem jako trzeci materiał, tak trzecie wydanie, tak, jak na dzisiaj, to właśnie wydam ten filmik Strangers, więc spokojnie to, to otrzymacie, to otrzymacie i to otrzymacie, więc spokojnie, co dzisiaj będzie, to wy wiecie, nie? No. Bo jutro, w sobotę, tak, bo jeszcze z takich ogłoszeń, tak, bo muszę przejść do tego jeszcze, bo to jest temat filmu, oczywiście, ta karteczka, ale na razie jej nie widzicie, bo tutaj na temat soboty, tak, to wpadnie na pewno, bo, no bo wiecie, że ja Powerful będzie wydane w całości, bo dzisiaj Powerful do końca wydam, bo wtedy będzie link na stronie oczywiście do tego wariantu. Na, na pewno na YouTube ten film z kamery, o wariancie Love You, czyli ten, co był ostatnio, tak, łączony, czyli i o Love You, i o kiedyś, o kupnie, tak, i tego, i tego. Wiecie, czy preorder nowa, nowa era, tak, nowa płyta, tak, nowy ja, tak, nowy, yy, o was, tak, bardzo pozytywna, pozytywna płyta oczywiście. Yy, sama za szczęście, prawda, preorder now, yy, to właśnie czego ja ten, ja te filmiki jutro wydam, tak, czyli jutro już utworów nie będzie, jutro utworów nie będzie, nie, jutro utworów już nie ma, tak, jutro, jutro będzie dzień, tak, jutro będzie dzień, jutro, tak, jutro. Dzisiaj nie, ale jutro, w którym nie będzie żadnych filmików, tak, ani yy, po, czy posty będą, tylko utworów nie będzie, tak, czyli filmy będą, posty będą, tak, to zostaje, to zostaje, to będzie, to będzie, ale nie będzie utworów, czyli nie będzie ani do, bo Powerful będzie wydane, a od niedzieli będę wydawał dla was Departure, dobrze? No, więc wtedy tego nie będzie, więc jutro oczekujcie tylko tego, tak, tego filmu, tak, czyli łączonego, tak, z tym, z kamery, plus jeszcze oprócz tego, tak, oprócz tego otrzymacie jeszcze to, czyli otrzymacie te, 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 te wczorajsze filmy ogłoszeniowe, czyli w tym, jakie, jakie miałem jeszcze tą opaskę, nie? No, właśnie, więc właśnie to z wczoraj, tak, czyli, czyli te, dwa, te, dwa, te dwa filmy, dokładnie, jeden na temat tych rzeczy, a drugi na temat też kryształu życia, więc spokojnie, ja to też wydam jutro, tak, czyli jutro nie ma utworów, tak, jutro utworów nie będzie, dzisiaj są, filmiki są, tak, utwory są, jutro filmy, jutro tylko będą filmy na kamerze, czyli z kamery, tak, ja je oczywiście wydam, jak będę miał możliwość, tak, weryfikacja, jak ustąpi.
Więc spokojnie wtedy to też będzie, tak, więc to, to jest jutro, tak, jutro, to, jutro, to, najpierw to, tak, a potem to, tak, bo to jest, musi być po kolei, najpierw to, potem to, ale ja to, to wydam, to wydam, więc spokojnie, tak, to jutro będzie, czyli jutro same filmy z kamery, tak, trzy filmy z kamery, czyli jeden film, drugi film i trzeci film, tak, dobrze, trzy filmy, trzy filmy, dobrze, trzy filmy z kamery, tak, fizyczne, tak, będą jutro na YouTube, tak, dzisiaj będzie z Changes, tak, ten filmik będzie w poniedziałek na pewno, w poniedziałek planuję go wydać, na spokojnie, tak, albo po prostu jak mi się uda, to na, wydam go jutro, tak, jutro w sobotę, ale nie obiecuję, tak, bo trzy filmy wystarczą, a wiecie, że trochę to potrwa, zanim to się prześle, więc rozumiecie. No i tyle, tak, no. Bo z tego to wszystko, bo to na pewno będzie, tak, bo ten filmik też nie zginie, on też będzie na YouTube, tylko nie wiem, czy jutro, tak, czy pojutrze, bo to dotyczy niedzieli, ja wiem, tylko tego nie będzie wiadomo wszystko naraz, nie, tego wszystkiego naraz nie będzie, wiadomo. Chyba że będę mógł, to chyba, chyba że dzisiaj wydam ten filmik na YouTube, jeszcze kolejny filmik, ale nie obiecuję, tak, dobrze, bo to może być albo może nie być, tak, bo z Changes na pewno będzie, a czy z tego będzie na YouTube dzisiaj? Nie wiem. Jak będzie, to będzie, nie? No. Bo to na pewno jutro będzie, bo, dzisiaj, bo to, co najpierw wyjdzie z, z YouTube'a, to wyjdzie, to wyjdzie, to wyjdzie, Changes wyjdzie, a potem jak ja będę mógł, tak, to wtedy dopiero wydam ten filmik ogłoszeniowy, tak, też na YouTubie dzisiaj, więc też warto oczekiwać, bo to być może też będzie, tak, no. Bo co do kanału, to właśnie na kanale macie posty, relacje, tak, nie, relacje macie na Instagramie, a posty i filmiki, takie albumy, tak, warianty singlowe, utworowe, tak, epkowe macie na YouTube, tak, czy na stronie też to macie, a na YouTube macie tego najwięcej, tak, bo ja tego wydam bardzo dużo, tak, warianty, etapy, tak, ewolucja frontowo, czy właśnie H P T Refleksje też są do słuchania, tak, wszędzie, na stronie też, na YouTube też to jest, więc zachęcam, bo te warianty albumowe, singlowe tam są, bo ja wydaję Powerful, tak, będę wydawał Departure, to wydam, tak, do końca to wydam, inne rzeczy są, zostały wydane, tak, bo ja wiem, bo ja wiecie, że w, w zeszłym roku ja wydam tego bardzo dużo, bardzo dużo, w tym roku też tego wydam dużo, jest o Creativity, o wydana płytek, Sumeli, tego nie razie czego, tak na Instagramie, na YouTube, tak na stronie, bardzo ważna era, tak też, moje The Store oczywiście, więc tą erę też macie na YouTubie, oczywiście, tak i to i to, i to wszystko, tak, bo Promek też macie na YouTubie, wiadomo, tak w wariantach i na Artcover, tak macie na Forever, więc wszystkie warianty, te, te co macie na stronie, tak mniej więcej macie właśnie wydane na YouTubie, tak, poszczególne warianty macie też na Instagramie, tak do słuchania, tak, i to wszystko, tak, bo z kanału Niewinny zraniony na YouTubie to jest, tak, posty też tam są, filmiki też tam są, bo, bo, bo filmikowe ery też tam są na YouTubie, oczywiście, oczywiście, jak najbardziej, są posty albumowe, tak były, tak, yy, są playlisty, więc zachęcam, bo filmikowe ery też są do zobaczenia, to też są odpowiednie ery, do kupienia fizycznie nie będzie, ale do zobaczenia one są, tak, one też są na YouTubie, oczywiście, na Instagramie też, na stronie też, ale na YouTubie te ery filmikowe, wiecie, jakie piątka je, je, jest też do zobaczenia, więc zachęcam też, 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 też z tym here, nie, chociaż czego, no dobrze. Więc, bo na biografii macie Promek, tak, yy, właśnie zresztą tak skończyło się, tak, zostało za Creativity, Origin Here, Here, ale mi chodzi o to, że macie preorder, tak, Kryształ Życia, tak, bo preordery też macie oczywiście, powiedzieć, że albo dałem preordery wczoraj jak na Insta do płyty nowej Kryształu Życia, czyli zarówno do ceny, jak i wariantu Love You, więc to też macie do zobaczenia, to macie, to macie, dałem to, tak, macie skin, bo z, z, macie złotownika, tak, macie relacje, macie posty, macie jeszcze biografię tu zapisane, więc dałem to, dałem to, dałem to, więc wszystko macie, to co ja chciałem z tego dać wczoraj, tak, wczoraj to, to wszystko dałem, tak.
Nie, nie planowałem tego oczywiście, na pewno nie na ten moment, ale zrobiłem to zrobiłem, tak właśnie czego to tam jest, więc zachęcam, bo to tam właśnie czego jest, dobrze. Więc zachęcam do zobaczenia, bo to tam właśnie czego tutaj tak jest, ok? Tak więc preordery do zobaczenia, tak, dwa preordery, taka cena płyta Love, Love You, tak, do kupienia będzie to i to, kiedyś z takiej folią, tak, to i to, winem do tego, do, do tego, tak wiadomo, tutaj o tym nie mówił nie będę, tak, ale preordery do zobaczenia macie, tak, to macie, tak, to macie, a biografię macie właśnie też zapisaną na dwudziestego pierwszego kwietnia, Kryształu Życia, więc ta era nie zginie, ja ją napiszę, wydam, tak nagram, wydam, tak, najpierw na Instagramie, potem na YouTube, tak, wariant Love You też będzie na YouTube i na stronie wtedy, więc spokojnie to nie zginie, tak? Bo z warianty ewolucji macie wszystkie wydane, tak, wszystkie ewolucje wydane, wszystkie warianty, całą szóstkę, więc zachęcam do słuchania, bo na YouTube, na stronie właśnie macie wydane wszystkie warianty, tak, yy, od One Love do One Act, więc zachęcam do kupienia, będzie to i to, tak, C D, winyl, tak, osobnej pudełku, tak, bez, <coughs> bez, bez zatorba oficjalnej ewolucji korzeni, a wiecie, że naklejka i folia będzie do każdego wariantu C D winylowego, tak, z ewolucji korzeni, tak, bo to jest też ważna era, bardzo cenna. Więc zachęcam do słuchania, bo to też tam jest, dobrze? Bo do kupienia sześć edycji będzie, tak, C D, winyle, wpadki w środku, tak, dwadzieścia sześć utworów na zapisie, dwieście sześć utworów, tak, okładka albumowa sobie z tyłu, no i tyle, tak. Zapis na naklejce, że ten wariant się, się nazywa taki, tak, no i dobrze, tak, C D, winyle, tak, bluza torba, oficjalnej ewolucja, w pudełku i osobno i to wszystko z tej ery, tak. Dobrze, wszystko ogarnięte, tak, wszystko możemy lecieć z tą karteczką niedzielną, tak, jeszcze, bo to wy wiecie, nie, też covery, tak, oficjalna płyta Herbert Effects osobnej w pudełku, czyli oficjalny C D, tak, trzynaście utworów, okładki do tej płyty też będą, ja, one nie zginą, tylko je też kiedyś zapowiem, więc, bo ja na razie to wydaję, potem to, potem to, bo wiecie, że okładki do Pryzmatu czy do Herbert Effects, one nie zginą, ja je też zapowiem za jakiś czas, więc spokojnie, tak, to ja o tym nie zapomniałem, tak, ja o tym nie mówię, ale ja o tym nie zapomniałem, tak, ja o tym, ja o tym pamiętam, więc spokojnie ja to zrobię, tak, jeszcze nie macie ich, ale one będą, spokojnie, one nie, one, one nie są włożone w całe, więc one będą spokojnie i na Instagramie, i na YouTubie, dobrze, więc spokojnie to też wtedy będzie, dobrze, nie od razu, ale to będzie też, tak, okładki też będą i do tego, i do tego, i do odsłony pewnie, tak, na pewno, być może jeszcze do, mm, do tego Kryształu Życia na pewno kiedyś, kiedyś tam, na pewno jak wyjdzie ta płyta wtedy, tak, też, nie, no. Oficjal C D, czyli oficjalna płyta i covery, czyli ta z naklejką i folią, tak jak macie wydane na stronie, tak na YouTube, na YouTube, tak na Instagramie były jakieś posty, relacje, filmiki. To właśnie tak będzie do kupienia, tylko, tylko w pudełku i osobno, bez zatorba oficjalnie płyty Herbert Effects i tak, covery, cztery, cztery covery, tak kolek pięć Expeditions, pięć Expeditions, tutaj jest zapisane nawet, e, tak, pięć, tutaj zaznaczone, prawda, tym pisakiem, no właśnie, więc takich macie wydane, tak będzie do kupienia, takich macie do słuchania, słuchacie, stymulacie, oczywiście stymulujecie tą płytę, macie warianty, to właśnie tak będzie do kupienia, tak, covery, do kupienia C D, winyle, naklejka i folia będzie, tak, i zapis naklejce, że jeden, dwa, trzy, cztery, dobrze, i oficjalny to oficjalny, dobrze. I trzynaście utworów, tak, trzynastoutworowy wariant, prawda, każdy i tyle, tak, C D, dobra.
Więc w razie czego to tam macie, a natomiast nie, na niedzielę, tak, na niedzielę wy macie tą kartkę posta, ale już wam podaję, tak, czyli w niedzielę dwudziestego szóstego stycznia, tak, ja, ja to muszę sobie jeszcze zaznaczyć właśnie e, pisakiem, nie, bo ja tego, ja, ja tego nie, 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 nie zaznaczyłam, a ja to muszę zaznaczyć, bo to też jest bardzo ważne, tak, to wyjdzie dziesięć tracków jak na wariant Departure by Pryzmat, czyli tej, tej, tego, co ja nagrywam teraz, tak, bo ja, bo ja jutro nagram te mm, cztery utwory kolejne na Pryzmat, tak, bo dzisiaj wydam, bo na dzisiaj mam wydane osiem, tak, jeszcze muszę osiem nagrać, tak, więc jutro wydam tą partię, pojutrze wydam, nagram tą partię, tak, wtedy ja tą płytę wydam, tak, w niedzielę, bo jutro wydam, bo ja to, co muszę jutro nagrać z tej ery, to ja nagram na pewno, spokojnie, tak, wiecie, że ja to mam nagrywam, ale wydać wydam to w niedzielę, tak, czyli nie już nie cztery, nie osiem, tylko od razu dziesięć utworów, czyli to będzie materiał na niedzielę, tak, materiał na niedzielę, czyli jutro, utworów, czy jutro jest materiał filmowy, tak, jutro otrzymacie ode mnie same filmy, tak, z kamery, takie filmy, a pojutrze, tak, pojutrze otrzymacie ode mnie same utwory, czy już nie będzie filmików z YouTube'a, tak, bo to się skończyły, bo tu jest nawet informacja, tu macie informację, gdyż filmy z kamery wejdą wcześniej, czyli to, co musi wyjść dzisiaj, to wyjdzie dzisiaj, co wyjdzie jutro, to wyjdzie jutro, tak, to jutro, jutro to jutro, oczywiście. Dzisiaj jest Changes, tak, dzisiaj na pewno ten filmik ogłoszeniowy jest na niedzielę, tak, to na pewno, to wskoczy, to wskoczy, to wskoczy, filmiki twórcze z Kryształu Życia wskoczą, yy, Powerful do końca wskoczy, tak, spokojnie, ale, yy, bo na niedzielę, bo na niedzielę tylko to, tak, czyli dziesięć utworów, czyli od Mierzę do Spokój do dziesiątego utworu, czyli tam do Natury Miłości, nie? No. Bo to jest informacja, to jest też informacja bardzo ważna, to też zapisane, ale wiecie, że ale to jest materiał na niedzielę, czyli to jest, czyli dzisiaj wiecie, jutro wiecie, a pojutrze to będzie to, tak? Więc to wszystko tak i możemy kończyć, tak? Bo, bo ja wiem, głównie, głównym tematem były nasze te rzeczy niż to, no ale bo, bo dużo tego nie ma do powiedzenia, a wiecie, że ja, ja z tej karteczki, weź, macie z nią post tej racji, wiecie, że ona tam jest zapisana, bo to nie zginie, tak? Wtedy to też wydane będzie, tak, dziesięć utworów, bo wtedy w poniedziałek, tak w poniedziałek, w poniedziałek, wtedy ja wydam pozostałe sześć utworów, to sześć utworów, czyli tutaj dziesięć, poniedziałek sześć. Ja, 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 na, ja na poniedziałek zapiski jeszcze nie mam, oczywiście muszę zapisać jutro albo pojutrze, ale jak będę miał gotowe, to wtedy zrobię albo, albo filmik, tak, tak jak w przypadku tego, albo po prostu zapiszę tak sześć utworów na sześć utworów na yy, Departure, tak, ostatnie sześć utworów, tak, wtedy wszystkie warianty wydane i jeszcze będzie ten filmik y, jakiś y, coś dodatkowego będzie, nie? W każdym razie ode mnie. No. Więc w każdym razie tam y, to tyle tak z tego i możemy kończyć, tak? Bo to, co ja chciałem tutaj przekazać, tak obowiązkowo, tak karteczkowo, tak wszystko powiedziałem, informacyjnie, tak wszystko powiedziane, ogłoszone, tak, więc y, mam nadzieję, że jest git, tak dobrze, i to wyjdzie na niedzielę, to jest na niedzielę oczywiście, bo dzisiaj wyjdzie to, tak, y, to, tak, ta zapiska, tak, plus jeszcze te dwa filmy, czyli i Changes, tak, Changes i ten filmik wyjdzie na YouTubie, dobrze? Więc dzisiaj otrzymacie tego dużo, bardzo dużo. Jutro też i pojutrze też, nie? No. A w poniedziałek też coś będzie, nie? W poniedziałek już wam mówiłem, co będzie, nie? No.
No dobra, więc to wszystko. Tak, to wszystko z tego odcinka informacyjnego. Preordery w razie czego do tej ery macie. To też macie z wczoraj, tak oczywiście, bo tu mówimy o tym, a bo tej ery jeszcze nie ma. Ona będzie w kwietniu, ale ja ją spokojnie ją muszę napisać, nagrać, wydać. Ja, ja, ja to na pewno zrobię, tak preordery macie, macie na stronie, macie na YouTube, tak filmiki do tej ery dzisiaj będą, tak dobrze. Pozostałe filmy do tej ery fizyczne też będą wydane, spokojnie, to nie zginie. Preordery macie z wczoraj, tak, yy, biografii, tak i osobno, tak, razem. Więc zachęcam, bo preordery tam są w banerach, tak, mojego profilu, tak, na Instagramie. Weryfikację mam oczywiście, ale tutaj się chwalił tym nie będę, tak, bo to nie jest nic takiego. E, to właśnie preordery do tej płyty macie, więc zachęcam, bo zarówno oficjalne i do wariantu bo, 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 bo wariant Love You będzie na YouTube, tak, czyli nie na, stronie, nie na stronie też, na YouTube, tak, ale na Instagramie go nie będzie, wariantu na Instagramie nie będzie, tak, on będzie na YouTube i na stronie, dobrze? A oficjalna płyta będzie i na Instagramie, na YouTubie i na stronie, bo, bo wiecie, że w kwietniu, to dwudziestego pierwszego kwietnia, y, ja dla was wydam y, okładkę szesnastą Świat, Kryształu Życia na Instagramie, tak? Oficjalna okładka, dobrze? A preorder do tego też macie, tak? Z wczoraj, tak? No, to jest bardzo ważne, tak? I to też jest ważne, tak? No, kończymy.